Fabuła rozpoczyna się retrospekcją Geralta z Rivii, legendarnego łowcy potworów, który znajduje się w lochu w twierdzy La Valette. Jest przesłuchiwany przez Vernona Roche'a, dowódcę elitarnych oddziałów specjalnych Temerii. Wiedźmin oskarżony jest o zabójstwo króla Foltesta. Geralt, będąc poddawany brutalnym torturom, zaczyna opowiadać o wydarzeniach, które doprowadziły do jego uwięzienia. Kilka dni wcześniej Geralt służył jako osobisty ochroniarz króla Foltesta, władcy Temerii, który przygotowywał się do szturmu na twierdzę La Valette. Baronowa Maria Luisa La Valette, która miała z królem dwoje nieślubnych dzieci, zbuntowała się przeciwko niemu. Geralt budzi się obok Triss i widząc ją nagą, nabiera ochoty na igraszki. Jednak do namiotu wbija posłaniec z rozkazem od króla.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Foltest postanowił dłużej nie czekać i odbić swoje dzieci z rąk La Valette'ów. Geralt towarzyszy królowi w jego marszu przez pole bitwy, stawiając czoła żołnierzom La Valette'ów, w tym zbuntowanemu smokowi, który niespodziewanie pojawił się na niebie. W trakcie oblężenia, po wielu trudnych walkach i zdradach, Foltest i Geralt dotarli do wieży, gdzie uwięziono dzieci. Jednak w momencie triumfu, gdy król w końcu ujrzał swoje potomstwo, z ukrycia wyłonił się zabójca. Tajemniczy mężczyzna, który również był wiedźminem. Zabójca bez trudu pokonał strażników i zabił króla Foltesta, a następnie uciekł, zostawiając Geralta w miejscu zbrodni. Wiedźmin został uznany za winnego i uwięziony. Po przesłuchaniu i długiej rozmowie z Vernonem Roche'em, Geralt przekonuje go o swojej niewinności, a Roche postanawia mu pomóc. Podczas ucieczki z lochu Wiedźmin napotyka Ariana La Valetta, który postanowił wysadzić lochy w powietrze. Wiedźmin i jego towarzysze Triss Merigold, czarodziejka i ukochana Geralta, oraz Roche uciekają z twierdzy i wyruszają do Flotsam, nadgranicznego miasteczka rządzonego przez skorumpowanego komendanta Bernarda Loredo. Flotsam to mała, zapomniana przez świat miejscowość, gdzie spotykają się interesy elfów, ludzi i krasnoludów. W drodze do Flotsam nasi bohaterowie zostają zaatakowani przez Iorwetha. Dzięki tej zasadzce poznajemy skryte myśli Vernona Roche'a. Dobra, trudno.
Przynajmniej umrę z ręką na ślicznym tyłeczku.
W Flotsam Geralt spotyka swoich starych przyjaciół, krasnoluda Zoltana Chiwaja i trubadura Jaskra, którzy czekają na egzekucję. Zoltan za konszachty ze Scoia'tael, a Jaskier za rozpustę. W międzyczasie Geralt angażuje się w lokalne konflikty, pomagając mieszkańcom w walce z potworami zamieszkującymi okoliczne lasy, jak Kejran, którego ubijamy z pomocą czarodziejki Sheili de Tancarville. Podczas jednej z misji Wiedźmin i Triss przesłuchują elfiego więźnia, który zdradza nam, że zabójca Foltesta, Leto z Gulety, przebywa w okolicy i planuje kolejne zamachy na władców północy. Po tych słowach Geralt przypomina sobie część wydarzeń z przeszłości. Pierwszym przebłyskiem pamięci była śmierć jego i Yennefer, zaś teraz przypomina sobie o Ciri oraz jak dziki kon porwał czarodziejkę. Biały Wilk wraz z Triss udają się w miejsce, gdzie rosną róże pamięci. Podczas przepychanki z bandytami odnajdują tajemne komnaty, gdzie udaje im się dokończyć to, co zaczęli na początku gry. Po tych jakże przyjemnych chwilach Geralt udaje się do Zoltana, aby doprowadził go do Iorwetha, aby wypytać go o Leto. Dowódca Scoia'tael postanowił zrobić inscenizację, aby dowiedzieć się, czy Leto naprawdę zamierza go zabić.
Geralt staje przed wyborem: albo współpracować z Iorwethem, co pozwoli mu na lepsze zrozumienie motywacji Scoia'tael i ich sojusz z Leto, albo wesprzeć Vernona Roche'a, lojalnego żołnierza Temerii, który pragnie zniszczyć rebeliantów i pomścić śmierć króla. W zależności od wyboru Geralt albo pomaga Iorwethowi w przejęciu kontroli nad Flotsam, albo pomaga Roche'owi w likwidacji rebeliantów. W końcowym starciu Geralt konfrontuje się z Leto. Wiedźmin ujawnia, że działa na zlecenie Nilfgaardu, który pragnie zdestabilizować północne królestwa, eliminując ich władców i siejąc chaos. Mimo że Geralt przegrywa pojedynek z Leto, zabójca oszczędza mu życie, tłumacząc to długiem wdzięczności za pomoc, którą Geralt udzielił mu w przeszłości, a Geralt postanawia kontynuować pościg za nim. Wraca do Flotsam, jednak zbyt późno. Podczas zbierania informacji Geralt dowiedział się, że Leto zdążył teleportować się, zmuszając do tego ukochaną Wiedźmina, Triss rozmawiała z Detmoldem, czarodziejem na służbie króla Kaedwen, oraz co zrobić, aby w pełni odzyskać pamięć, a jest to ocalenie dusz poległych w Aedirn. Zanim ruszymy w dalszą drogę, musimy rozprawić się z Loredo, który sprzedał się Kaedweńczykom. Ruszamy więc do jego posiadłości i zabijamy go, ratując przy okazji nowonarodzone dziecko, które okazuje się być mieszanej krwi. Akt drugi rozgrywa się w dwóch różnych lokalizacjach, w zależności od decyzji podjętych w pierwszym akcie. Jeśli Geralt zdecydował się sprzymierzyć z Iorwethem, trafia do krasnoludzkiego miasta Vergen, położonego na granicy Aedirn. Jeśli wybrał Vernona Roche'a, trafia do obozu wojsk Kaedwen, gdzie przebywa król Henselt, okrutny i bezwzględny władca. W Vergen Geralt spotyka Saskię, znaną jako dziewica z Aedirn, charyzmatyczną przywódczynię powstania przeciwko Kaedwen. Saskia planuje utworzenie niezależnego królestwa, gdzie ludzie, elfy i krasnoludy mogliby żyć w spokoju. Saskia, choć niezwykle zdolna wojowniczka, jest pod wpływem magii Filipy Eilhart, potężnej czarodziejki, która dąży do realizacji swoich celów. Geralt pomaga Saskii w walce z wojskami Kaedwen, jednocześnie badając tajemniczą klątwę, która opanowała pole bitwy sprzed laty, uniemożliwiając pokojowe rozwiązanie konfliktu. W obozie Kaedwen Geralt współpracuje z Roche'em, starając się zapobiec intrygom i zdradom wewnątrz obozu króla Henselta. Henselt pragnie przejąć kontrolę nad Aedirn, dążąc do rozszerzenia swojego królestwa. Geralt bada klątwę, która spowodowała, że pole bitwy zamieniło się w upiorne miejsce, pełne duchów poległych wojowników. Wiedźmin stara się rozwiązać zagadkę klątwy, jednocześnie starając się nie wpaść w polityczne sieci tkane przez króla Henselta. Pomaga również zdjąć klątwę z samego króla, rzuconą na niego przez Sabrinę Glevissig. Do zdjęcia klątwy potrzebujemy miecza Vandergriffa, sztandaru Burej Chorągwi oraz grot włóczni Jahona. Po zebraniu wszystkich przedmiotów udajemy się wraz z królem na miejsce, gdzie dokonano egzekucji Sabriny i zdejmujemy klątwę z Henselta, a w obozie ratujemy króla przed zabójstwem. Aby dowiedzieć się, kto stoi za zleceniem zabójstwa króla, Detmold używa nekromancji, co daje pewnej osobie czas na ucieczkę. Z umysłu zabitego zabójcy dowiadujemy się, jak dotrzeć do obozu bandytów, gdzie nasza znajoma oraz współwinna próby zabójstwa króla Sheila de Tancarville zabiła drugiego ze zbirów. A Geralt przypomina sobie kolejne wydarzenia z przeszłości.
Tym razem pogoń za gonem. Wracamy do głównego obozu, zabieramy medalion króla i ruszamy zniszczyć mgłę. We mgle bierzemy udział w wydarzeniach sprzed 3 lat, wchodząc we wspomnienia poszczególnych żołnierzy. Pokonujemy Drauga oraz widzimy prawdziwe motywy rzucania deszczu ognia na pole bitwy. A Geralt przypomina sobie, w jakich okolicznościach ocalił Leto. Podczas wydarzeń tego aktu Geralt musi stawić czoła moralnym dylematom, takim jak wybór między uratowaniem niewinnych a walką o wyższe cele. Vergen może zdecydować o losie Filipy Eilhart i jej kontroli nad Saskią, a w obozie Kaedwen może spróbować powstrzymać Henselta przed zniszczeniem oporu. Wiedźmin budzi się po 3 dniach, a Jaskier opowiada mu o
Na tajne spotkanie tajnych spiskowców.
którego finalnym skutkiem jest śmierć towarzyszy Vernona Roche'a. Akt drugi kończy się wielkim starciem, w którym Geralt albo broni Vergen przed wojskami Kaedwen, albo stara się zakończyć konflikt, pozwalając zlikwidować Henselta. Saskia, jeśli została uwolniona spod wpływu Filipy, może kontynuować swoje plany stworzenia niezależnego państwa. W obu przypadkach Geralt dowiaduje się, że Leto planuje kolejne zamachy, co prowadzi go do następnego etapu podróży. W ostatnim akcie Geralt udaje się do Loc Muinne, starożytnego miasta elfów, gdzie ma miejsce wielka polityczna gra, która zdecyduje o przyszłości północnych królestw. Niegdyś wspaniała metropolia jest teraz ruiną, ale na czas wydarzeń w grze staje się centrum intryg, negocjacji i zdrad. W Loc Muinne spotykają się przedstawiciele najważniejszych sił politycznych północy, królowie Redanii, Kaedwen, Aedirn oraz przedstawiciele Temerii, próbujący utrzymać kraj w jedności po śmierci Foltesta. Obecne są także czarodziejki ze Zgromadzenia, które starają się odzyskać swoją pozycję po upadku Loży Czarodziejek. W tle rozgrywają się również intrygi Nilfgaardu, który pragnie wykorzystać chaos na północy do własnych celów. Geralt dowiaduje się, że Leto miał za zadanie zamordować kolejnych królów północy, aby całkowicie zdestabilizować region, co otworzyłoby drogę do inwazji Nilfgaardu. Wiedźmin spotyka również Filipę Eilhart, która mimo swoich własnych planów również staje się celem politycznych intryg, oraz Saskię, która jest teraz zarówno kluczem do sukcesu powstania, jak i narzędziem w rękach innych graczy. Podczas pobytu w Loc Muinne Geralt może podjąć szereg kluczowych decyzji, które wpłyną na losy północy. Może wybrać, czy uratować czarodziejkę Triss Merigold, uwięzioną przez Nilfgaard, co my wybraliśmy, czy wspomóc innych towarzyszy w ich misjach. Decyzje te wpłyną na ostateczne rozstrzygnięcia polityczne i mogą doprowadzić do różnych zakończeń gry. W finale Geralt staje przed Leto po raz ostatni. Leto ujawnia, że cała intryga z zabójstwami królów była częścią większego planu Nilfgaardu, mającego na celu osłabienie północy przed planowaną inwazją. Wiedźmin może decydować, czy chce zabić Leto i zakończyć jego życie, czy też pozwolić mu odejść, uznając, że był on jedynie narzędziem w rękach potężniejszych sił. My oczywiście zabijamy Wiedźmina. Po wydarzeniach w Loc Muinne, w zależności od podjętych decyzji, północne królestwa mogą albo zjednoczyć się przeciwko wspólnemu wrogowi, albo pogrążyć się w jeszcze większym chaosie.
Geralt odzyskuje kolejne fragmenty swoich wspomnień, przypominając sobie m.in. swoją dawno zaginioną miłość Yennefer oraz wydarzenia z Rivii, które były początkiem jego długiej podróży. Gra kończy się zwiastunem nadchodzącej inwazji Nilfgaardu na północne królestwa, co stanowi zapowiedź kolejnych przygód Geralta z Rivii, które będą rozwinięte w trzeciej części serii. Wiedźmin staje przed nowymi wyzwaniami, a jego przyszłość jest niepewna, zależna od decyzji, które podjęliśmy w trakcie gry. Dziękuję za obejrzenie materiału. Jeśli się spodobało, to zostaw łapkę w górę i suba. Trzymajcie się i do następnego.